Sprytnemu i bezinteresownemu Adamowi Francisowi nie obcy jest heroizm, odważnie ryzykując swoim własnym życiem, by ratować innych. Zdolność Adama do szybkiego opracowywania strategii była znana z tego, że się opłaca, nawet jeśli oznacza to narażenie się na niebezpieczeństwo. Cześć, dzień dobry, ja jestem Dusia i dzisiaj opowiem Ci, kim jest Adam Francis w grze Dead by Daylight. Adam Francis to jeden z trzydziestu sześciu ocalałych obecnie w Dead by Daylight. Został przedstawiony jako ocalały z chapteru dziewiątego Shattered Bloodline, rozdziału D L C wydanego osiemnastego września dwa tysiące osiemnastego roku. Adam Francis jest zaradnym nauczycielem, który potrafi przystosowywać się do nowych okoliczności i odpowiednio opracowywać strategie. Jego osobiste perki to dywersja, wyzwolenie oraz samouk. Pomagają mu one odwrócić uwagę zabójcy, przetrwać rozpaczliwe sytuacje i zdobyć większe umiejętności w miarę trwania próby. Adam urodził się w Rollington Town w Kingston na Jamajce. Jego ojciec zginął w wypadku samochodowym, gdy miał dwa lata, a jego wujek przyjął go. Jego wujek był surowym, ale uczciwym człowiekiem, który wychowywał go, by cenił swoją edukację. W Kingston College Adam odkrył opublikowane prace swojego ojca, co rozbudziło jego pasję do literatury. Jego kampus był jednak znany z nacisku na lekkoatletykę. Jako nieśmiały nastolatek z nosem w książkach był idealną ofiarą dla łobuzów. Braki w sporcie nadrabiał wytrwałością. Nauczył się bronić w tym wszystkim. Podczas studiów zaczął wyobrażać sobie swoje życie gdzie indziej. Podczas gdy jego bliscy przyjaciele krążyli wokół przemysłu muzycznego, on podążał pewniejszą ścieżką. Jego stopnie dawały mu wstęp na studia wyższe, a za granicą było zapotrzebowanie na nauczycieli. Po ukończeniu uniwersytetu prowadził dodatkowe zajęcia, aby pozwolić sobie na opłaty za aplikowanie za granicą. Miał stałą dietę z długimi dojazdami, stosami ocen, nocnymi planami lekcji i wczesnymi zajęciami. Po roku udało mu się aplikować na stanowisko za granicą. Jego pierwsza podróż samolotem zabrała go do południowej Japonii na nowy początek. Jego życie w Kagoshimie było gorączkowe. W domu było mało czasu na zrobienie wszystkiego, co uważał za oczywiste. Jego japoński był co najwyżej elementarny, co go spowalniało. Kupowanie artykułów spożywczych zajmowało godziny, trzeba było planować długie dojazdy, a plany lekcji opierały się na japońskich pojęciach, których musiał się nauczyć. Po kilku miesiącach na szczęście odnalazł swój rytm. Rozmyślał o tym pewnego ranka, jadąc pociągiem do pracy. Nie musiał już studiować znaków kanji, wypełniając mapę. Znał swoją drogę. Poprawiły się jego umiejętności językowe, czuł więź ze swoimi uczniami, a weekendy często odwiedzał luksusowe restauracje. Zaplanował nawet swoje pierwsze wakacje. W ciągu kilku sekund świat Adama się zawalił. Szyny zasyczały, zasypały się torby, a podłoga zadrżała przed uderzeniem. Adam runął do przodu, gdy pociąg przewrócił się do góry nogami. Wylądował na szybie, gdy wyrwane z zawiasów drzwi leciały na pasażera. Przekręcił się tak, że drzwi uderzyły w niego zamiast w dziewczynę. Zamknął oczy, przygotowując się na uderzenie, ale nic się nie stało. Zmrużył jedno oko i nie widział nic prócz ciemności.
Pociąg opanowała gęsta mgła. Lód zdawał się przepływać przez jego ciało, docierając najpierw do ust, potem do czubków palców, zanim rozprzestrzenił się na nogi. Ukołysany ciepłym szumem mrocznego szeptu zamknął oczy, odpływając. Nikt tak naprawdę nie wie, co stało się z Adamem Francisem. Szkolni nauczyciele wyobrażali sobie najgorsze, gdy zobaczyli w wiadomościach wykolejenie pociągu i zobaczyli, że zaginął. Ich obawy zdawały się potwierdzić, gdy z miejsca katastrofy odzyskano torbę Adama, ale jego ciała nigdy nie odnaleziono. Jego wujek do dziś wierzy, że Adam odleciał po katastrofie kolejowej wciąż żywy gdzieś tam daleko. Jeśli chodzi o unikalne perki tego killera, jest to perk chociażby dywersja. Po znalezieniu się w promieniu terroru zabójcy przez czterdzieści, trzydzieści pięć, trzydzieści sekund bez bycia ściganym aktywuje się przekierowanie. Ciśnij przycisk aktywnej umiejętności, gdy kucasz i nieruchomo, aby rzucić kamyk, odwracając uwagę zabójcy znajdującego się w odległości dwudziestu metrów od twojej lokalizacji. Odwrócenie uwagi polega tutaj na głośnym powiadomieniu hałasowym. Jeśli chodzi o oswobodzenie, czyli deliverance'a, po przeprowadzeniu bezpiecznej akcji ratunkowej na haku na innym ocalałym, wyzwolenie się aktywuje. Powoduje, że następna próba samoodczepienia się z haka zawsze zakończy się sukcesem. Powoduje też status broken, efekt statusu przez sto osiemdziesiąt sześćdziesiąt sekund po zdjęciu się z haka. Ostatnim perkiem jest perk Samouk. Rozpoczynasz próbę z karą do postępu wynoszącą minus dwadzieścia pięć procent za udany test umiejętności podczas leczenia innego ocalałego. Pomyślny test umiejętności podczas leczenia innego ocalałego daje Ci jeden token aż maksymalnie do trzech, czterech, pięciu żetonów. Każdy żeton zapewnia kumulatywną premię do postępu w wysokości piętnastu procent za udany test umiejętności podczas leczenia innego ocalałego. Rozwinięcie perków Adama możecie zdobyć oczywiście rozwijając go na drzewku umiejętności aż do trzeciego poziomu prestiżu. Jeśli chodzi o aktualne osiągnięcia do tej postaci, jest to Adept Adama. Ucieknij Adamem Francisem z dowolnej mapy, używając tylko jego unikalnych umiejętności, dywersja, wyzwolenie i samouk. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie tego materiału. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, kogo chcielibyście zobaczyć kolejnego w serii Kim Jest. Zapraszam też oczywiście na Discorda, jeżeli macie ochotę pograć, pogadać, czy po prostu się poznać. Ja Wam ślicznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Do usłyszenia, na razie i cześć.